Wspominamy żywot świętej Matyldy Cesarzowej. Żyła około roku pańskiego 968. Rzadko wielkość świecka tak się szczerze jednoczy z pokorną służbą Bożą, jak tego dała nam przykład święta, która przykładem więcej się przyłożyła do naprawy ludu saskiego, aniżeli to wdzięczność wyrazić potrafi. Matylda była córką hrabiego Teodoryka w Westfalii, a wychowanie odebrała w klasztorze w Herfordzie, gdzie jej babka była przełożoną. W klasztorze nie tylko nauczyła się modlić, ale i wszelkich robót ręcznych, albowiem w owych czasach nawet córki wielkich domów musiały się zajmować ręczną pracą. Doszedłszy wieku panieńskiego, oddała rękę księciu saskiemu Henrykowi, który później wstąpił na tron jako cesarz. Im więcej jednakże postępowała w świeckiej godności, tem więcej uniżała się przed Bogiem. Królewski swój pałac zamieniała na klasztor, w którym podwładnych swych ćwiczyła w się za matkę utrapioną strapio pobożności. Uważała jałmużny dawała obfite, ale nigdy bez obroku duchownego. Słowa zaś jej wielki wpływ wywierały, także nie jeden nędzarz, poprawiwszy się bogobojnie, nadal prowadził życie. Większą część nocy trwała na modlitwie, rano zaś budowała wszystkich nabożnym słuchaniem mszy świętej, po czym własnoręcznie rozdawała biednym jałmużny. Prawie codziennie zanosiła chorym pomoc, tak cielesną, jak i duchowną. Odwiedzała zbrodniarzy w ciemnych więzieniach i często wstawieniem się swoim wyjednywała im ułaskawienie. Cesarz, jej mąż, będąc sam pobożnym, nie sprzeciwiał się małżonce we wykonywaniu dobrych uczynków. Owszem, do nich zachęcał. Henryk był z urodzenia popędliwy, a jednak żyli w miłej zgodzie, albowiem Matylda anielską łagodnością umiała sobie małżonka pozyskać. Póki był rozgniewany, nic z nim nie mówiła. Dopiero gdy gniew ochłonął, rozpoczynała rozmowę i sprawy swoje przedkładała.
Małżeństwo to pobłogosławił Bóg trzema synami i dwiema córkami. Najstarszy syn Otton został cesarzem, średni, ulubieniec Matyldy, księciem bawarskim, a najmłodszy Bruno arcybiskupem kolońskim, który później w poczet świętych został zaliczony. Po 23 latach szczęśliwego pożycia Henryk popadł w śmiertelną chorobę i przeznaczył Ottona na swego następcę. Żegnając żonę, rzekł: zaiste nikt nie miał żony wierniejszej i troskliwszej o wszystko dobre, jaką ty jesteś. Dziękuję ci, żeś mnie w popędliwości hamowała, radą niejednokrotnie wspierała, odwracała od złego, zachęcała do sprawiedliwości i litości dla uciśnionych. Wszechmogącemu Bogu i przyczynie świętych pańskich polecam Cię, dzieci i duszę moją. Słowa umierającego cesarza wprawiły Matyldę w głęboki żal i smutek, więc pokwapiła się czem prędzej do kościoła, by się modlić za duszę umierającego małżonka. Król umarł w samo południe, a że znajdował się jeszcze jeden z kapłanów będący na czczo, przeto królowa dała odprawić za zmarłego mszę świętą. Po czem wziąwszy synów, zaprowadziła ich do zwłok i rzekła: Zaklinam was, bójcie się Boga i służcie Mu jako najwyższemu królowi całego świata. Bądźcie zgodni i nie sprzeczajcie się o marne honory. Spojrzyjcie na Ojca i uczcie się, jaki koniec bierze wszystka wielkość ziemska. Szczęśliwy, kto się sam poniża, a szuka tylko dóbr wiecznych. Nie troszczcie się o to, kto z was odbierze światową lub duchową drogę. Pamiętajcie zawsze na słowa mądrości Bożej. Kto się poniża, będzie wywyższon, a kto się wywyższa, będzie poniżon. Potem pochowała męża w Quedlinburgu z królewską wspaniałością i założyła zakład, w którym niewiasty obowiązane były modlić się za zmarłego cesarza. Wszystko, co Matylda jako matka dzieciom swym mówiła, to też sama chciała wykonywać. Niebawem złożyła z siebie złociste szaty i zamknęła się w swoich pokojach, by się modlić i pokutować w samotności. Często w nocy wstawała z łoża, budziła sługę i udawała się z nią do kościoła, gdzie klęcząc przed Najświętszym Sakramentem przebywała na gorącej modlitwie aż do rana, po czym tajemnie wracała do komnaty.
Zebrała się wreszcie Rada Panów Krajowych celem wybrania nowego cesarza. Jedni głosowali za Ottonem jako pierworodnym, drudzy, na których Matylda wpływała, chcieli Henryka. Z tej racji, że zmarły był ojcem Ottona, nie jako król, lecz jako książę. Henryk zaś jest pierwszym królewiczem. To dało powód do zaciętej wojny między braćmi, która się skończyła klęską Henryka. Matylda nie była bez winy w tej sprawie, za co ciężko musiała odpokutować, bo bracia lubo się wzajemnie nienawidzili. Wspólnie poczęli matkę prześladować. Biorąc za pozór, iż przez jałmużny trwoni skarb państwa, odebrali jej wszelkie dochody, chcąc ją zmusić do wstąpienia do klasztoru. Tak uciśniona Matylda, wyzuta z własności, udała się do Westfalii, gdzie z pokorą znosiła ubóstwo. Tymczasem biskupi i panowie, których ta niezgoda braci i niesprawiedliwość wyrządzona matce wielce niepokoiły, zaczęli nalegać, aby położyli koniec temu zgorszeniu. Pierwszy upamiętał się Otton. Wyprawił po matkę świetne poselstwo i wezwał ją do siebie. Sam wyjechał naprzeciwko, a padłszy przed nią na kolana, błagał ze łzami o przebaczenie. Matylda go uściskała i ucałowała, mówiąc: bądź spokojny, mój synu, gdybym na to grzechami mymi nie zasłużyła, nie byłoby mnie to spotkało. Niedługo też i Henryk przeprosił matkę, a potem obaj wrócili jej dochody. Mogła więc odtąd znowu oddać się swemu najmilszemu zatrudnieniu. Pan Bóg objawił jej godzinę śmierci, na którą się też pilnie gotowała. Zwiedziła najpierw przez siebie założone klasztory, ubogich i chorych karmiła u swego stołu. Zwiedzała domy nędzarzy, pielęgnowała chorych, nie omieszkując napomnieć ich do cnotliwego życia i pokuty. Budowała domy dla chorych, kazała opalać izby, gdzieby się nędzarze ogrzać mogli. Potem udała się do Quedlinburga, do klasztoru, gdzie jej mąż spoczywał. Tu chciała umrzeć, aby obok niego spoczywać. Tymczasem wzmogła się choroba, obawiano się o jej życie, a ona cieszyła się na śmierć. Arcybiskup koloński Wilhelm, jej pokrewny, przybył do Quedlinburga i wyspowiadał ją. Potem chciała arcybiskupowi po sobie co na pamiątkę zostawić. Zapytała więc przełożonej, co by jeszcze miała z własności. Nic, odpowiedziała, jak tylko kilka śmiertelnych prześcieradeł do owinięcia własnego ciała. Dać mu te prześcieradła, rzekła Matylda. On je prędzej potrzebować będzie, aniżeli ja.
Jakoż sprawdziła się przepowiednia, gdyż arcybiskup po powrocie do domu nagle zachorował i umarł, a Matylda dopiero w 12 dni później. W dniu śmierci kazała się położyć na włosienicy i głowę sobie posypać popiołem. Tak się godzi, rzekła, aby chrześcijanin umierał w włosienicy i popiele. Pożegnawszy się, oddała Bogu ducha 14 marca 968 roku, tej samej godziny, w której zwykle rozdzielała jałmużny. Nauka moralna. Wielu mniema, że chcąc żyć w świecie, nie można się zastosować do ostrych przepisów ewangelicznych, jako też nie można dojść do doskonałości, a tem mniej jeszcze zostać świętym. Rozumowanie to niedorzeczne. W każdym bowiem stanie, czy wysokim, czy niskim, do możliwej śmiertelnikom doskonałości dojść można. Mamy świętych z najuboższych chatek, jako też zatrudnionych przy warsztatach. Są święci, którzy nosili tiary papieskie lub mitry biskupie, a nawet których głowy zdobiły złote korony królewskie, co żywot świętej Matyldy Cesarzowej jak najdokładniej poświadcza. Są święci wojskowi, jak święty Sebastian i 40 męczenników, są nimi i delikatne niewiasty. Mamy więc świętych każdego stanu, każdego wieku i każdej płci. Nie sądźmy również, aby liczba świętych ograniczała się tylko na tych, których imiona znamy i których cześć publiczna przez Kościół Święty jest zaleconą. Przeciwnie, jest ich o wiele, wiele więcej. Przeznaczeniem bowiem każdego człowieka jest osiągnięcie nieba, czyli zostania świętym. Gdyby to zaś dla wszystkich ludzi nie było możebnem, Bóg by tego nie wymagał, gdyż Jego dobroć i mądrość na to by nie zezwalała. Łaska boska każdemu dopomaga, trzeba tylko z nią pracować, korzystać ze środków, jakie Kościół Święty podaje, a mianowicie pamiętać na słowa Zbawiciela: czuwajcie, a módlcie się, abyście nie weszli w pokusę. Modlitwa. Boże, któryś serce świętej Matyldy Cesarzowej od zamiłowania marności tego świata odwracając, uradować raczył miłością Twoją i wielką nad biednymi litością, spraw miłościwie za jej pośrednictwem prosimy, abyśmy serca nasze od znikomych dóbr ziemskich odwracając, a wedle możności naszej wspierając cierpiących bliźnich, dostąpili przyobiecanych przez Ciebie owoców najobfitszego miłosierdzia Twego. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.
Święta Matyldo, patronie nasz, Święta Matyldo, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święta Matyldo, patronie nasz, Święta Matyldo, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święta Matyldo, patronie nasz, Święta Matyldo, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.